Kilka minut po dwudziestej rozpoczął się pierwszy etap rajdu Hiszpanii, dwunastej rundy Mistrzostw Świata. Robert Kubica i Maciek Baran wyruszyli na trasę, by walczyć o tytuł Mistrzów Świata w kategorii W R C dwa. Wystarczy im drugie miejsce w klasie, ale do tego droga daleka, bo rajd nie jest łatwy i jak każdy w tym roku nowy dla Kubicy.
Będzie to ciężki rajd, ponieważ charakterystyka O S-ów no, jest dosyć trudna. Jest to mieszany rajd. Po raz pierwszy startuję właśnie w, w takim formacie, czyli jedziemy praktycznie półtora dnia po asfalcie i ostatni dzień odcinki szutrowe. Nie są to łatwe odcinki, trochę inne asfalty niż te, które mieliśmy we Francji i w Niemczech. Bardzo dużo zakrętów, bardziej przypominają trochę włoskie i francuskie O S-y, te bardziej jeśli chodzi o Antibes, Monte Carlo.
Katalońska runda mistrzostw jest jedyna w swoim rodzaju, bowiem tylko tu rajd odbywa się na dwóch nawierzchniach, asfalcie i szutrze. To utrudnia zadanie tak zawodnikom, jak i serwisowi. Mechanicy w siedemdziesiąt pięć minut muszą przebudować specyfikację samochodu z asfaltowej na szutrową, zmieniając przede wszystkim zawieszenie.
To jest też coś innego, chociaż chłopaki tutaj już są przygotowani. Dla mnie to będzie zupełna nowość, startowanie, jechanie przez tam półtora dnia po asfalcie i wjazd na szutrowe O S-y na pewno nie będzie łatwy. E, nigdy jeszcze, raz mi się zdarzyło, że w bardzo krótkim czasie z szutru się przesko-, przeskoczyłem na asfalt, ale sądzę, jest to łatwiejsze dla mnie przejście, ponieważ e, jestem bardziej przyzwyczajony do asfaltu.
Zanim Kubica i Baran ruszą na szutrowe odcinki, czeka ich dziewięć prób asfaltowych. Relacje ze zmagań polskiej załogi po Sport Wiadomościach.